Cześć, witajcie na kanale Kręcimy Nieruchomości. Ja mam na imię Grzegorz, jestem agentem nieruchomości i za chwilę pokażę Wam willę, którą aktualnie mam na sprzedaż. Jest to z pewnością gratka dla tych, którzy lubią klasyczne, luksusowe wnętrza. No moi drodzy, to zapraszam do środka.
Przerwę na chwilę Twoje oglądanie, bo mam dla Ciebie bardzo ważną informację. Już teraz możesz zainwestować w jeden z 26 apartamentów inwestycji, w której teraz się znajduje Fort Hill, usytuowanej w wyjątkowym miejscu u podnóża Beskidów. Każdy z tych apartamentów oferuje widok na góry. To doskonała propozycja dla tych, którzy pragną zachować aktywność zawodową, pracując zdalnie, jednocześnie ceniąc kontakt z naturą, kochają góry i ciszę. Więcej informacji uzyskasz, wypełniając formularz, który znajduje się pod filmem.
Wita nas hol wejściowy. Wysoki na 6,5 metra, bardzo przestronny, więc spokojnie będziemy tutaj czuli się od pierwszego kroku już bardzo swobodnie i bardzo wygodnie. Przy wejściu mamy dwie garderoby. Dla gości, dla domowników, po lewej i po prawej stronie dwie bardzo duże garderoby. Duże lustro dodatkowo nam jeszcze powiększa tą powierzchnię, która nie jest mała. A ta wysokość nam naprawdę robi niesamowite wrażenie. Hol wejściowy to jest też takie miejsce, z którego rozchodzimy się w każdym kierunku domu. W jedną stronę do garażu, do salonu, możemy wejść po schodach na górę lub przejść do kuchni. I my zaczniemy od kuchni. Chodźcie. Kuchnia. Kuchnia jest utrzymana w jasnej tonacji. Jak widzicie, mamy tutaj jasny blat, jasne kolory ścian, szafki są w bardzo jasnych kolorach, kilka tylko czarnych elementów, jak na przykład płyta indukcyjna, która znajduje się w tej wyspie, piekarnik, kuchenka mikrofalowa i lodówka W takich czarnych kolorach, co dodaje nam takiej szlachetności i fajnie się wyróżniają te elementy zabudowy. Wszystko bardzo funkcjonalnie, bo tutaj mamy przygotowaną tą część roboczą obok płyty indukcyjnej, bardzo duży blat, więc mamy miejsce, gdzie możemy sobie wszystko tutaj poustawiać. Wyjmujemy coś z piekarnika, trafia to od razu tu. Wszystko praktycznie w zasięgu jednego kroku. Bardzo wygodne, duże pomieszczenie, w takim, w którym nawet kilka, kilkanaście osób będzie czuło się wygodnie, to na pewno będzie plus dla tych, którzy w tej kuchni lubią spotykać się ze znajomymi na przykład. Bo jak wiecie, dla wielu osób właśnie w kuchni kończą się imprezy. Obok kuchni od razu jadalnia. Teraz mamy stół na 6 osób, ale spokojnie zmieści się tutaj stół taki większy na 12 osób. Jadalnia zaraz obok kuchni, więc ze wszystkimi tymi super potrawami, które przygotowujecie w tej kuchni, nie musimy daleko biegać, tylko przychodzimy tutaj, rozstawiamy, jesteśmy w jadalni. Jadalnia to jest jakby pierwsza część takiej strefy dziennej, a ta strefa dzienna położona jest tutaj od strony ogrodu. Teraz pięknie nam wpada słoneczko tutaj do drugiej części tej strefy dziennej, czyli do strefy kominkowej. Duży kominek z pięknym lustrem, tutaj porozstawiane kanapy. I to jest ta druga część, czyli jadalnia, strefa kominkowa i ostatnia część tej strefy dziennej, czyli strefa telewizyjna. I też mamy okna z tyłu, możemy sobie wybrać, albo patrzymy na telewizor, albo patrzymy na piękną zieleń na działce. To już wedle wyboru, jak kto woli. Wyjątkowy projekt stworzony przez architekta Lecha Domaszczyńskiego. Dom zaprojektowany i wykończony został z dbałością o wszelkie detale. Spektakularny projekt zlokalizowany w spokojnej, zielonej okolicy z dobrym dojazdem do ścisłego centrum Warszawy południową obwodnicą. Willa będzie idealną propozycją dla rodziny szukającej swojego miejsca w otoczeniu lasów przy jednoczesnym dobrym położeniu komunikacyjnym. Słuchajcie, będąc w salonie warto zwrócić uwagę na podłogę, bo jak patrzymy na tą podłogę, to pierwsze wrażenie, jakie mamy, to że jest tutaj położony taki parkiet drewniany w tej klasycznej, takiej pałacowej wersji, ale nie. To nie jest drewno, to jest włoski gres porcelanowy imitujący drewno, imitujący tak dobrze, że operator, z którym teraz nagrywam, dopiero po kilkunastu minutach zorientował się, że to rzeczywiście nie jest drewno i muszę Wam przyznać, że każdy z klientów, którzy tutaj przychodzą, chwalą, zachwycają się tą podłogą. Zobaczcie też, jak dwie różne podłogi definiują nam pomieszczenia. Tutaj mamy część salonową z tym właśnie gresem położonym, imitującym drewno, a tutaj znowu mamy też włoski gres ceramiczny, marmuropodobny, nawet z Jak widzicie tutaj tymi żyłkami imitującymi marmur. To jeszcze nie wszystko, jeżeli chodzi o parter. Zostało nam jeszcze przejście do garażu. Przejście do garażu, w którym mamy przepiękną tapetę. Chciałem, żebyście zwrócili na nią uwagę. To jest tapeta Roberto Cavalli. Tapeta, która nawet w takim miejscu podkreśla nam charakter glamour tego domu. Tutaj mamy toaletę na dolnym poziomie. Dalej mamy pomieszczenie gospodarcze, spiżarnia, tam się bardzo dużo dzieje, więc nie będę Wam go pokazywał. I tutaj przechodzimy do garażu, w którym znajduje się całe zaplecze techniczne domu. Przy projektowaniu domu zastosowano szereg udogodnień i najwyższej jakości instalacji. Mamy tutaj na przykład ogrzewanie w systemie Salus ze sterowaniem w pokojach pomiarem wilgotności oraz centralą Wi-Fi i systemem inteligentnego domu. Piec gazowy Saunier Duval z odzyskiem ciepła ze spalin z mocą 30 kW. Rekuperacja Tesla Green 600 z wentylacją wszystkich pomieszczeń i odzyskiem ciepła. Dalej mamy instalację fotowoltaiczną, dzięki czemu roczne koszty prądu sprowadzone są w tym domu praktycznie do zera. Hol wejściowy wypełniają te przepiękne granitowe schody, które prowadzą nas na piętro domu, na które teraz idę i wy idziecie za mną. Słuchajcie, na piętrze domu znajduje się kolejno od mojej lewej pralnia, bardzo duże pomieszczenie. Dalej znajduje się strefa głównej sypialni, na którą składa się część sypialniana, dwie bardzo duże garderoby. Jedna z tych garderób sąsiaduje z pralnią i można ewentualnie uzyskać dodatkową sypialnię z łazienką poprzez połączenie garderoby i pralni. Strefa master to także pokój kąpielowy, który za chwilę zobaczycie. I dalej przechodzimy do kolejnej sypialni, gabinetu, łazienki i garderoby. Główna sypialnia znajduje się od strony ogrodu. Mamy zagwarantowaną ciszę, spokój i mamy zagwarantowaną widok na przepiękną zieleń. A główna sypialnia składa się praktycznie z czterech pomieszczeń. Głównym takim pomieszczeniem jest ta część sypialniana, ale mamy tutaj jeszcze dodatkowe dwie ogromne garderoby. Dwie garderoby, z których jedna z nich może być przekształcona na odrębną sypialnię z łazienką. I za mną pokój kąpielowy, do którego Was teraz zabieram.
Pokój kąpielowy, który dopełnia nam tą część master bedroom, z bardzo dużą wanną, dużą kabiną, taką podwójną prysznicową. Mamy dwie umywalki, pomieszczenie też utrzymane w takich jasnych kolorach, tak jak cały dom. Oczywiście też delikatne przełamania tego jasnego w postaci czarnych wykończeń, tutaj reprezentowanych przez wykończenie kabiny prysznicowej. Dużo światła, dużo luster też i oświetlenie takie w stylu glamour, jasno i też mamy wszechogarniający widok na zieleń, która wchodzi nam tutaj wszystkimi oknami. Główną sypialnię zostawiamy za mną. Wchodzimy do drugiej części domu, w której mamy tak sypialnia, schody, po których dostajemy się na poddasze. Poddasze zobaczycie za chwilę. Tutaj po tych schodkach schodzimy sobie troszkę niżej, bo wchodzimy na przestrzeń nad garażem, stąd różnica poziomów. I mamy tak, tutaj jest gabinet, duża garderoba i łazienka, która, jak widzicie, może być, cała ta część tutaj nad garażem może być jakby odrębną strefą mieszkalną. Gabinet może stać się sypialnią, łazienka wtedy będzie tą właśnie łazienką, która obsługuje tą sypialnię i garderoba będzie garderobą. Idealne miejsce takie, żeby ulokować, nie wiem, może jakiegoś nastolatka, może rodziców, którzy mieszkają razem z właścicielami domu, bądź wykorzystywać według własnych potrzeb, tak jak jest na przykład teraz gabinet, garderoba, łazienka. Łazienka ma genialne wykończenie, ta glazura w takim klasycznym angielskim stylu, wszystko w białych, jasnych kolorach. Tutaj też mamy takie przełamanie tej jasności czarnymi elementami, szafkami, tudzież nawet obramówką luster i podłoga, która tutaj została ułożona w taką jodełkę, ale to też mamy tutaj położoną podłogę ceramiczną. Powierzchnia domu to 450 m2, a dom znajduje się na działce o powierzchni 1500 metrów. We wnętrzu wykorzystano wysokiej jakości materiały wykonywane na indywidualne zamówienie. Na podłodze w salonie położono włoski gres porcelanowy matowy imitujący drewno producenta Sant'Agostino.
Świetnie nam dzisiaj słoneczko zagrało na tym nagraniu. Jesteśmy teraz od strony ogrodu. Jak widzicie, klasyczna bryła, wszystko w jasnych kolorach, duże okna ze szprosami. Dom jest też tak usadowiony, że mamy wszystkie pomieszczenia bardzo dobrze nasłonecznione, jest świetnie postawiony pod względem słońca. Ogród w otoczeniu zieleni. W ogóle ten dom był projektowany przecież przez architekta, który projektuje tę willę w Konstancinie. I tutaj zostało to przeniesione na Wawer. Okolica bardzo podobna, bo też mamy otoczenie lasów, ciszę, spokój, śpiewają ptaki. Wszystko to, co potrzebne, żeby sobie w domu, we własnym domu bardzo dobrze wypoczywać. Napiszcie w komentarzu, jak podobał Wam się ten dom. Dajcie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten odcinek. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo zaczynamy znowu nagrywać i będą pokazane naprawdę świetne nieruchomości. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu na Kręcimy Nieruchomości.